Każdy pomysł wydarzenia skierowanego przede wszystkim do dzieci nie wymaga specjalnego uzasadniania. A takim niewątpliwie jest pieczenie pierniczków w okresie przedświątecznym. Pomysł, z jakim do zarządu Jachtklubu Stoczni Gdańskiej zwróciły się wraz ze swoimi rodzinami żeglarskie załogi dwóch regatowych jachtów Goodspeed oraz Polled dwa. Wspaniała idea zyskała pełne poparcie jachtklubu, tym bardziej, iż wypłynęła od samych żeglarek i żeglarzy, którzy podjęli się jej organizacji, a skierowana została do dzieci i rodziców z kręgów żeglarskich wybrzeża. To przecież kolejne pokolenie żeglarskie, które być może zastąpi rodziców na żeglarskiej niwie. W programie organizatorzy zaplanowali wspólne pieczenie żeglarskich świątecznych pierników, wspólne strojenie klubowej choinki własnoręcznie wykonanymi pierniczkami, słuchanie i śpiewanie kolęd, a także dla zainteresowanych oglądanie żeglarskich zdjęć z minionego sezonu żeglarskiego. Ilość dzieciaków i rodziców przerosła oczekiwania organizatorów. Trzeba było szybko przystosować kolejne pomieszczenia, aby pomieścić wszystkich chętnych do wałkowania ciasta i pieczenia. Niektóre maleństwa jeszcze na rękach ojców mogły przyglądać się, jak ich starsze rodzeństwo wałkowało ciasto na pierniczki.
Na efekty nie trzeba było długo czekać. Kilkumetrowy stół zapełniał się przepięknymi pierniczkami w błyskawicznym tempie. Było czemu się przyglądać i podziwiać pomysłowość dzieci co do kształtu i dekoracji pierników. Były na nim gwiazdki, zwierzęta, renifery i oczywiście żaglówki i jachty. Pojawiły się także wykonane z pierników nazwy jachtów, których właściciele byli pomysłodawcami przedświątecznego spotkania. Wszyscy zaabsorbowani twórczymi czynnościami nie zauważyli, iż zaplanowany czas już dawno został przekroczony. Stół zapełnił się wypiekami do końca. Pozostało zrobienie pamiątkowych zdjęć i można było przystąpić do dekorowania choinki.
Dodatkową atrakcją stała się możliwość wykonywania baniek mydlanych, zaaranżowana e, także przez samych rodziców. Dzieci nie chciały zakończyć zabawy z bańkami mydlanymi. Niedosyt spowodował przekonanie o celowości kontynuacji podobnych żeglarskich rodzinnych spotkań na przystani Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Górkach Zachodnich. Umówiono się więc na wspólne malowanie jajek przed kolejnymi świętami, tym razem wielkanocnymi.